Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, chciałbym Was zaprosić do grupy facebookowej mojej, prywatnej, zamkniętej. Oczywiście, jeśli chodzi o tą grupę, do tej grupy mogą tylko i wyłącznie przynależeć osoby, które subskrybują mój kanał. Zapraszam także do mojego Instagrama w formie kontaktu, gdyż Instagram w sumie szybciej działa niż Messenger. No i przede wszystkim kontakt jest za darmo. Moi drodzy, jeszcze zapraszam do sklepu s numizmatyka kropka p l, sklep dla kolekcjonerów. Zakupicie sobie tam niezbędne artykuły do prowadzenia kolekcji. A najlepiej to, tak jak już wielokrotnie powtarzałem, wejdźcie sobie sami na stronę s numizmatyka kropka p l, wybierzecie sobie produkty, które Wam albo są potrzebne, albo po prostu będą przydatne. A do tego sklepu mam dla Was kod w wysokości dziesięć procent na kod Rostek dwa tysiące dwadzieścia dwa. Otrzymujecie rabat dziesięć procent. Oczywiście kod jest ważny przez cały rok i jest wielokrotnego użytku. Dobra, moi drodzy, jeden złoty tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Czy ta moneta może być e, cenna? No tak, może być bardzo cenna nawet, bym powiedział. Ale zanim e, przejdziemy do aukcji, która się odbyła, z, na początek powiem oczywiście dane techniczne dla tej monety. A więc moneta jednozłotowa, rocznik osiemdziesiąt pięć, waga dwa przecinek dwanaście grama, dwadzieścia pięć milimetrów średnicy. Moneta jest wykonana z alupolonu, w nawiasie aluminium. Obrzeże rand ząbkowany, stempel zwykły, moneta obiegowa. Multum złotówek z, z, praktycznie z każdego rocznika mogą być jako proof-like'i, czyli monety, które zostały wy-, wybite świeżym stemplem. Proof-like to jest to moneta, która przypomina monetę lustrzaną, ale monetą lustrzaną nie jest. Po prostu ją tylko i wyłącznie przypomina. Dlatego dostają te P L przy nocie, jeśli chodzi o N G C lub P C G S. Yy, nakład tej monety, moi drodzy, Jest to największy nakład, bo jest to sto sześćdziesiąt siedem milionów dziewięćset trzydzieści dziewięć tysięcy sto sztuk. I gdzie tutaj może być właśnie ta drożyzna za tą monetę? Może jeszcze powiem, kto monetę zaprojektował. Monetę zaprojektował trzech panów. Awers oczywiście Andrzej Peter, a rewers Józef Koreń i Anton Han. Han. Moneta była bita oczywiście w Warszawie. I teraz, moi drodzy, moneta jednozłotowa przy tak dużym nakładzie na pewno się trafia jako proof-like. No i tak też się stało, ktoś znalazł i, moi drodzy, nie dość, że proof-like, to jeszcze D D O. Co to jest D D O? Ja mam tu właśnie taki egzemplarz. Jest to zdwojenie bicia, co zaraz Wam pokażę na monitorze laptopa. Moneta została dwukrotnie uderzona lub po prostu stempel na niej zawibrował i przesunęło się deczko drugie uderzenie, tak? Yy. Moi drodzy, zaraz Wam pokażę, co to jest, a później przejdziemy do ceny. Także zaraz wracam. Dobra. Yy, także tą monetę kładę pod mikroskop i już tutaj będziemy opowiadać o niej. Moi drodzy, co to jest to D D O? Jak widzicie, jest y, takie pogrubienie na dacie. Jest to w tej stronie, tutaj, tu widzicie takie zgrubienie. Napis otokowy jest także zdwojony, co fajnie wygląda. I to jest właśnie T D O, czyli po polskiemu, krótko mówiąc, jest to podwójne bicie. Wy to troszeczkę możecie inaczej odbierać niż ja, gdyż ja <laughs> widzę ten monitor z bardzo bliska, wy macie tylko mały skrawek tego, no ale bardzo dobrze widać, jak na literce P, O, L, S. No praktycznie cały napis jest zdwojony. Efektownie to wygląda. W tym przypadku akurat zdwojenie wystąpiło praktycznie na całym opisie otokowym, więc fajnie to wygląda. No i cena. Moi drodzy, taka moneta na OneBicie poszła <laughs> za grubą kasę. Piękna moneta i jeden złoty Double Die Obverse Proof Like na dodatek z notą M S sześćdziesiąt pięć P L. Zobaczcie sami, jak ładnie to wygląda. Naprawdę miodzio, że tak powiem. No i e, moi drodzy, ta moneta startowała od ceny tysiąc pięćset złotych. Sprzedała się za trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt. Bez e, opłaty aukcyjnej trzy tysiące złotych. Czyli naprawdę sporo pieniędzy. Ale no jak widać, moneta naprawdę y, pięknej urody, proof like i na dodatek D D O. Nic, tylko przebierać własne zasoby w poszukiwaniu takich monet do gradingu i jeśli nie jesteś kolekcjonerem, a interesuje Cię tylko y, inwestycja, no to wiesz, co zrobić. Dobra. Moi drodzy, zapraszam jeszcze do subskrybowania kanału. Będzie mi przyjemnie powitać nowych subskrybentów. I to by na tyle. Więc dziękuję. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.